Wysoka Izbo, Sejm wcześniej ustalił, że w dyskusji nad tym punktem porządku dziennego wysłucha 5-minutowych oświadczeń w imieniu klubów i 3-minutowego oświadczenia w imieniu koła. Otwieram dyskusję. Jako pierwszy zabierze głos pan poseł Marek Suski w imieniu klubu Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę, panie pośle.
Panie Marszałku, Koalicji 13 grudnia 8 Gwiazdek mam zaszczyt zaprezentować. Bardzo dobra reklama, Koalicja 8 Gwiazdek. To jest rzeczywiście, to wy macie taką koalicję. Ale proszę mi nie przeszkadzać. Ja rozumiem, mam tylko 5 minut na odpowiedź na te wszystkie kłamstwa, które tu padły z tej mównicy i tą hipokryzję, jaka jest również zawarta w tej ustawie.
Panie pośle, zaczął pan.
Bo, szanowni państwo, no o co chodzi, jeśli chodzi o ten projekt? No chodzi o to, jak szybko zmienić obecnych prezesów, członków zarządów spółek na swoich, a opinii publicznej powiedzieć, że naprawiamy. No jakie to jest naprawianie, szanowni państwo, jak się wzięli za naprawianie telewizji publicznej i radia publicznego i w ogóle spółek medialnych, to to naprawianie było na zasadzie odbicia. Jak to mówił Tusk, odbijemy TVP. No i pan minister, podpułkownik Sienkiewicz posłał tam takich wybitnych anty- czy bezpartyjnych, czy niepartyjnych fachowców, jak na przykład pan Paweł Majcher, szef gabinetu politycznego MSWiA w latach, kiedy pan minister podpułkownik Sienkiewicz był ministrem tego resortu. No, szef gabinetu politycznego, całkowicie apolityczny fachowiec. A do polskiej telewizji Rada Nadzorcza, przewodniczącym Rady Nadzorczej został pan Zemła Szymański, który na swoich stronach kancelarii mówi, że wielokrotnie świadczył pomoc prawną oskarżonym o uczestnictwo w zorganizowanych grupach przestępczych, w tym o przestępstwa narkotykowe. No to rzeczywiście zna się na sprawach dotyczących telewizji, no ale skoro jest fachowcem od obrony w przestępstwach zorganizowanych, w tym narkotykowych, to może się przydać Platformie taki adwokat. Ale, szanowni państwo, mowa tutaj jest o tym, jak dokonać tej zmiany. No, najpierw powołaliście jakąś Radę do Spraw Spółek, tam też swoi zasiedli w tej radzie, jakoś dziwnie związani z waszą koalicją ośmiu gwiazdek. A jeśli chodzi o tą ustawę, no niestety jeszcze 2 minuty mi zostały, to tutaj jest powiedziane w artykule 12. Osoby, które w dniu wejścia w życie niniejszej ustawy zajmują w spółkach stanowiska, obowiązane są rzecz z tych stanowisk w terminie do najbliższego walnego zgromadzenia, a w razie niezłożenia oświadczenia osoby te tracą z mocy prawa stanowiska we władzach spółki. No i to jest wyjaśnienie, w jaki sposób chcecie wyrzucić wszystkich, żeby obsadzić swoich. Ale oczywiście jeszcze tworzy się komitety partyjne dobrego zarządzania. No oczywiście dla swoich kolegów, którzy tam będą wchodzić, żeby pilnować waszych interesów. A jeżeli mówicie o tym, że tak, no tutaj będzie takie odpolitycznienie, to te różne pierwsze nominacje pokazują, że to odpolitycznienie będzie polegało na tym, że wyrzucimy dotychczasowych fachowców, a damy tam swoich. Jak czytałem niedawno w prasie, nawet z trzeciej drogi fachowcy bezpartyjni już dzisiaj odchodzą po tym, jak się okazało, że zostali powołani. No i Trzecia Droga powiedziała, i partia 2050, że nie mogą być, no to oni powiedzieli, rezygnujemy z członkostwa, już jesteśmy bezpartyjnymi fachowcami. No tak to wygląda, no szefowa jednych ze struktur tej partii. No tak będzie wyglądało odpolitycznienie za te pieniądze, które tam po prostu będą zarabiać. To pewnie będzie finansowanie teraz, jak kiedyś Platforma Obywatelska miała w swojej instrukcji finansowej, że 10% za funkcję to ma wpływać na konto partii. Podaliście mnie nawet do sądu za to, no ale jak na razie, ponieważ ten dokument jest jawny, nic z tego nie wyszło, ale przekazaliście te kompetencje zarządom swoich regionów, więc no już dokładnie nie <laughs> jesteśmy w stanie sprawdzić, kto ile wam tam daje. Ale żeby tutaj nie być gołosłownym, no to ja mam długą listę, niestety to bym musiał chyba z godzinę czytać. Robert Soszyński, burmistrz, radny sejmiku z PO, wiceprezes do spraw strategii od niedawna właśnie w Orlenie, a polityczny zupełnie członek Platformy Władz Krajowych. Dalej Arkadiusz Bąk, na przykład był przewodniczący Sejmiku Wojewódzkiego, obecnie członek zarządu PGZ-u, też był z koalicji 13 grudnia. Paweł Gągolewski, radny PO, członek zarządu PGZ, został właśnie likwidatorem Radia Kielce. No tak można powiedzieć, że fachowcami od likwidacji to jesteście. Nie będziemy popierać tej ustawy, bo to jest ustawa polityczna, która ma na celu Hurtem wyrzucenie wszystkich ludzi ze spółek Skarbu Państwa i zarządu i zastąpienia swoimi nominantami. Taka hipokryzja, takie oszustwo, szanowni państwo. Oni chcą po prostu zawłaszczyć państwo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu posłowi. Głos zabierze teraz w imieniu klubu Koalicji Obywatelskiej pan poseł Zdzisław Gawlik. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, panie posłanki, panowie posłowie. W zasadzie nie chciałbym tutaj się odnosić do mojego przedmówcy, ale trzeba by się nauczyć też nie tylko czytać, ale czytać ze zrozumieniem, bo to pewnie tak nie jest, jeżeli chodzi o artykuł i 12 i zmienianej ustawy, i ustawy zmieniane w tym akcie prawnym, ale mniejsza o to. Mam mówić o poselskim projekcie ustawy o zmianie niektórych ustaw w celu naprawy ładu korporacyjnego w spółkach z udziałem Skarbu Państwa, objętej drukiem artykułu 261. Ustawa ta zasadniczo zmienia przepisy ustawy z 16 grudnia 2016 roku o zasadach zarządzania mieniem państwowym. Ochrona i nadzór nad mieniem państwowym, sposób gospodarowania tym mieniem, ochrona interesów państwa w relacjach prawno-rzeczowych na majątku Skarbu Państwa, a także relacje ze spółkami z udziałem Skarbu Państwa musi być stosownie do artykułu 218 Konstytucji uregulowana ustawowo. Czyli chciałem zwrócić uwagę, że my tutaj, zajmując się tą ustawą, pracujemy nad swoistą ustawą w obszarze zarządzania majątkiem Skarbu Państwa, co skłania, co zmusza nas, czy powinno nas zmusić po prostu do takiej głębokiej refleksji i staranności w doborze narzędzi, które chcemy tutaj wykorzystać po to, żeby ten cel zakładany móc osiągnąć. Zmieniana ustawa zastępuje tę ustawę z sierpnia 1996 roku, zmieniona w grudniu 2016 roku, zastąpiła ustawę z 1996 roku o zasadach gospodarowania majątkiem Skarbu Państwa. Wprawdzie ta ustawa z 1996 roku była wielokrotnie nowelizowana, ale zasadniczo trzeba zauważyć, że od 1996 roku dokonywały się w obszarze tego nadzoru nad majątkiem Skarbu Państwa zmiany o charakterze ewolucyjnym, podnosząc standard tego nadzoru. Natomiast swoista rewolucja została dokonana w grudniu 2016 roku, która w sposób zasadniczy przyniosła zmianę w wykonywaniu tego nadzoru w zakresie gospodarowania majątkiem Skarbu Państwa. To nowe wcale nie okazało się lepsze. Okazało się, że te zmiany były niekoniecznie akceptowane przez nas wszystkich, a czasami nawet, jeżeli chodzi o te informacje, które do nas docierają, skutek tych zmian był przerażający i w zasadzie była to informacja, czy są to informacje o grupy najeźdźców czy barbarzyńców, którzy uznali za zasadne, że należy traktować majątek Polek i Polaków jak majątek swój. Ale nie chciałbym po prostu tutaj o tej historii różnych rzeczy mówić. Chcę tylko odnieść się do kwestii Zmian zaproponowanych w druku 261, bo są pewne uwagi. Ja tutaj wcale nie postuluję, że należy projekt odłożyć ad acta. Nie, nad projektem trzeba pracować, bo uważam, że nadzór nad majątkiem Skarbu Państwa powinien być systematycznie doskonalony. Kilka uwag do przedstawionego projektu. No proszę zauważyć, że w tej ustawie, tutaj mój wnioskodawca mówił o tym, że ona odnosi się tylko do spółek jednoosobowych Skarbu Państwa, jest zupełnie inaczej, bo projektodawcy wprowadzają zmianę, że przepisy tej ustawy mają w wielu częściach zastosowanie do każdej spółki, w której Skarb Państwa posiada jeden udział lub jedną ustawę. Ja nie chcę tutaj wracać do Konstytucji, do artykułu 23, 24, 64, bo to naprawdę w tym zakresie pewnie tak się nie da. Ja tutaj nie chcę również dyskutować, czy to narusza przepisy unijne, czy nie, bo pewnie możemy przyjąć. My mamy jednostkę interesu publicznego w swoich przepisach zdefiniowaną, jest to zgodne ze standardem unijnym. Skoro chcemy zrobić coś więcej, no to teoretycznie możemy zrobić, tylko pytanie, czy będzie to zgodne z przepisami naszej konstytucji. Należy zastanowić się nad tym, czy jest sens po prostu zastosowania przepisów tej ustawy o nadzorze nad majątkiem Skarbu Państwa w sytuacji, gdy Skarb Państwa posiada jeden udział czy jedną akcję. Projekt przewiduje również sztywne regulacje w zakresie składów Rady Nadzorczej Skarbu Państwa. Proszę Państwa, to jest niesamowicie niebezpieczne. To może wprowadzić nie tylko destabilizację, ale uniemożliwić funkcjonowanie spółek Skarbu Państwa. No jeżeli okaże się, że braknie z jakiegoś powodu jednego członka Rady Nadzorczej, a jak skład jest sztywny, to Rada nie pracuje. Ciała niezbędnego dla funkcjonowania spółki nie ma. To również należy się nad tym zastanowić, gdzie tu jest sens. Oczywiście w historii funkcjonowania spółek Skarbu Państwa były takie zdarzenia, że w statutach była spółka, miała sztywno określony skład rady czy zarządu i okazało się, że kłopot był potężny. Myślę, że refleksja jest tutaj również potrzebna. Znosi się, proponuje się zniesienie Rady do Spraw Spółek powołanej w grudniu 2016 roku, a równocześnie proponuje się powołanie Komitetu Dobrego Zarządzania. Zwykle z burzenia jednego pomnika i budowania nowego pieniędzy nikomu nie przybywa. Ale zwracam uwagę na przyznanie nadzwyczajnie szerokiej kompetencji komitetowi, który naprawdę przejmuje kompetencje prezesa Rady Ministrów i ministra właściwego do spraw aktywów państwowych, którzy konstytucyjnie za ten nadzór są odpowiedzialni. W skład komitetu również, to jest swoiste kuriozum, miałyby wchodzić także osoby, które są powoływane przez przedstawicieli organizacji związkowych. Ja przypomnę pakt o przedsiębiorstwie państwowym z początku lat 90., gdzie pewne prawa udziału pracowników w zarządach, w organach korporacyjnych, zarządzie i Radzie Nadzorczej zostały już zagwarantowane. Czyli w zasadzie my, Przyjmując tego typu założenia, może się okazać, że tak naprawdę o składzie Rady Nadzorczej w skrajnym przypadku będą decydowali pracownicy tych spółek. Co jeszcze? No jeżeli mówimy o sprawności zarządzania, no to trudno sobie wyobrazić, żeby Komisji Skarbu Państwa, mniej czy bardziej ważnej, przyznawać prawo weta do propozycji prezesa Rady Ministrów co do obsadzania tego Komitetu Dobrych Praktyk. W końcu może się okazać, że niby mamy ciało, bez którego nie da się powołać zarządu spółki, nie da się powołać Rady Nadzorczej spółki, a de facto to ciało tak naprawdę w konsekwencji nie istnieje. Oczywiście również mnie rodzi się pytanie, dlaczego mamy zrezygnować z prawa do zasiadania w radach nadzorczych osoby, które zdawały egzamin przed komisjami powołanymi przez ministra na przykład aktywów państwowych. No dzisiaj się może okazać po prostu, że ten, który zdobył kwalifikacje przed słynnym już dzisiaj na całą Polskę Collegium Humanum, będzie bardziej właściwym kandydatem do Rady Nadzorczej niż ktoś, kto składał egzaminy w formule organizowanej przez ministra, prezesa Rady Ministrów czy po prostu ministra do spraw aktywów państwowych. Oczywiście tych uwag do tej ustawy w moim przekonaniu, z uwagi na to, że zdarzyło mi się kiedyś w historii nowelizować ustawę z 1996 roku o zasadach nadzoru, mam bardzo wiele. Jeszcze jedna uwaga. Tutaj, no, skoro nowelizujemy tak ważny akt prawny, to ta siatka pojęciowa, jaką się posługujemy, musi być dostosowana do tego, jakim posługuje się ustawodawca w tej ustawie, bo w przeciwnym razie się rozjedziemy tak daleko, że się nie pozbieramy. Zatem składam wniosek o przekazanie tej komisji tego projektu ustawy do właściwej komisji po to, żeby nad nią pracować także, bo trzeba szukać rozwiązania potrzebnego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Do widzenia.
Bardzo dziękuję.